Znajdujemy się przy urządzeniu, które nazywa się drenczer. Jest to urządzenie, które pozwala na pozbiorcze aplikowanie fungicydów na owocach. Bardzo użyteczne, szczególnie w sezonach, kiedy jest nieprzewidywalna pogoda i nie mamy możliwości dobrze dochronić owoców. Oraz na wybiórcze traktowanie owoców, gdy kupujemy z zewnątrz lub pozyskujemy owoce z nieznanego pochodzenia i nie wiemy, jak są ochronione przed chorobami pochodzenia grzybowego, szczególnie gorzką zgnilizną czy szarą pleśnią. To urządzenie pozwala na szybkie aplikacje produktu na owocach, które znajdują się już w skrzyniopaletach po zbiorze, a przed postawieniem ich w komorach chłodniczych. Tutaj na około jedną godzinę mamy przepustowość około 120-150 skrzyniopalet. Pozwala to nam na ochronę owoców przed zarówno gorzką zgnilizną i szarą pleśnią oraz zabezpieczenie owoców nawet gdy mają jakieś drobne ukucia, uszkodzenia podczas zbioru. Ta maszyna dostarczana jest przez firmę AgroFresh i po dwóch sezonach użytkowania w firmie Wilsad są bardzo pozytywne rezultaty, gdzie ograniczana jest bardzo w dobrym stopniu negatywna ilość owoców, które gniją, szczególnie odmiany Legal Champion czy nawet Jona Prince'a. Owoce nawet z małymi ukuciami, które są podczas zbiorów, są zaschnięte i nie ma problemu z rozwojem właśnie tych chorób grzybowych. To urządzenie pracuje w automacie za pomocą pilota i jest bardzo proste w obsłudze i funkcjonalne.